Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Na wstępie, jak zazwyczaj, zachęcam do zasubskrybowania go. Będziecie na bieżąco z tym, co czytam, wypożyczam, publikuję i kupuję. I a propos wypożyczenia, jak co sobotę powiem Wam, co udało mi się w ostatnim czasie wypożyczyć z biblioteki. Tym razem biblioteki czy filie mam dwie. Pierwsze to będą komiksy z sekcji dla dzieci. I zaczynamy od Odysei ze świata mitów. Oj, gruba kniga. Autorzy ci sami, co cała seria. Tutaj mamy wypisane. Wszystkie są dostępne w bibliotece w Bielsku, czyli Antygona, Dedal i Ikar, Iliada, Odyseja i też Edyp. Tutaj mamy sporo stron, adaptacja klasycznego mitu. Bardzo jestem ciekawy, jak to będzie się mi czytało. Więc tutaj mamy Świat Mitów jako rzecz numer 1. Drugą rzeczą jest FRNCK, czy Frank, Poświęcenie, tom trzeci. Czytałem wszystkie dodatkowe tomy. Tutaj mamy okładki i zapowiedź czwartego, Wybuch. Czyli tutaj wybuch. Ciekawe. Seria jest dosyć sympatyczna, fajna. Z drugiej strony mamy okładki innych serii wchodzących w skład tych nowych cyklów młodzieżowych. Nowych. Już po kilka tomów mają. Czyli FRNCK, tom trzeci. Tom trzeci, Enoli i niezwykłe zwierzęta. To były specyficzne tomy, bo jeśli dobrze pamiętam, to one były podwójne, czyli zbiorcze. Tom pierwszy był zbiorczy 1, 2, 3 i 4, 5 i 6. I klasyczne rysunki, jak to w Enoli. Poprzednie dwa tomy, z tego co pamiętam, były bardzo sympatyczne. I nie wiem, czy to, jeżeli dobrze kojarzę, to chyba jest koniec serii. Tutaj mam zapowiedź innych komiksów. Chyba jeszcze tamtych nie czytałem. Tak, znaczy nie czytałem ani 16, ani Supersów, bo nie było jeszcze w bibliotece. Kolejnym komiksem, ostatnim z sekcji dla dzieci jest to kolejny, szósty już tom przygód wielkiego wezyra Inzoguda. Szósty, tak, szósty. I który też jest tomem zbiorczym, integralem, składającym się zbierający tomy od 21 do 24. I tu jest chyba już autorstwo Tabary, chyba z tego co pamiętam, bez gościnnego. Klasyczne rysunki, cały czas tego samego typu. Tak, tekst rysunki Tabary był w tamtym. A, i to jest kolejny tam, gdzie mamy takie jednostronicowe gagi, że tak określę. Tutaj koszmary Inzoguda. Znowu mamy Jednostronicowe gagi. I ostatni to są powroty Inzoguda. To już może być... A, i to już jest dłuższa fabuła, dłuższa historia. I jest zapowiedź kolejnego tomu przygód Wielkiego Wezyra Inzoguda. Dobra. To była sekcja dla dzieci. Przesuńmy zatem. I jeszcze z biblioteki głównej. Po pierwsze, czwarty już tom serii Cyberpunk. Sny Wielkiego Miasta. Czytałem dotychczas wydane 3 tomy, jeśli dobrze pamiętam, że były 3. One były dosyć niezależne. Ciekawe mnie, czy ten też będzie tak niezależny. Tutaj mamy serię Wiedźmin. Wszystkie tomy czytałem. Tak, gdzie jest Johnny? To, tu mamy te pozostałe cyberpunki. I a propos Wiedźmin Ronin, to ostatni komiks, który pożyczyłem w ostatnim tygodniu, to jest właśnie Wiedźmin Ronin, nie Robin, tylko Ronin, Książnica Beskidzka, Biblioteka Główna. To jest manga, więc od tyłu czytamy. To jest dla mnie troszeczkę dziwne, ale sądzę, że świat Wiedźmina jest na tyle ciekawy, że powinienem sobie z tym poradzić. No i tak to się prezentuje. Grafika, tu jak przeglądają komiks jest fajnie, bo mamy jakieś bestiariusz czy coś takiego. Tak, bestiariusz. O, kappa. Ale to chyba są bestiariusze japońskie. Tak, wydaje mi się japońskie. Może być bardzo fajna historia. Tak się prezentują wszystkie komiksy, które wypożyczyłem w ostatnim tygodniu. Co jest waszym zdaniem najciekawsze? Co byście chcieli poznać? Napiszcie mi w komentarzach, które z nich czytalibyście jako pierwsze. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.